Dlaczego on mi to zrobił? Przecież oddałam mu wszystko. Takie pytanie usłyszałam jakiś czas temu od dziewczyny, która podeszła do mnie porozmawiać po jednej z konferencji. Była załamana, płakała. Nie rozumiała, dlaczego jej związek z chłopakiem się rozpadł. A historia zaczęła się bardzo pięknie. Kilka miesięcy wcześniej spotykali się, chodzili na randki, umawiali się ze sobą. Byli bardzo w sobie zakochani. W pewnym momencie coś zaczęło się psuć. Nie miała świadomości tego, że zakochanie nie jest miłością, że zakochanie prędzej czy później się kończy. Średnio to uczucie euforii, motyle w brzuchu trwa około 2 lat, a potem zawsze dobiega końca. I jeśli w tym czasie z zakochania nie przerodzi się to w miłość, ciężko odrobić straty. Po kilku miesiącach chodzenia między nimi zaczęło się psuć, a ona chciała to naprawić za wszelką cenę. Bardzo zależało jej na nim i już w głowie układała sobie, jak będzie wyglądało ich wspólne życie. Kiedy zgodziła się na seks, zgodziła się na współżycie, było lepiej przez jakiś czas. Ale po kilku tygodniach chłopak wysłał jej SMS-a: nie mogę już dłużej z tobą być. I takich historii słyszę wiele. Wiele rozmawiam z młodzieżą, z ludźmi, którzy postanowili iść z prądem dzisiejszego świata. I teraz żałują. Pytają mnie, jak odzyskać czystość, co zrobić, żeby wrócić na tą ścieżkę, która doprowadzi mnie do szczęścia. Pierwszym warunkiem jest czas. Musisz dać sobie czas. Musisz dowiedzieć się, czym jest czystość, dlaczego ona jest taka cenna. Że to jest droga, że to jest proces, że to nie odzyskanie dziewictwa, bo tego się zrobić nie da, ale odzyskanie stanu Twojego serca, które będzie wreszcie pełne pokoju i szczęścia. Odrobić straty. Odrobić straty w ten sposób, żeby być z Jezusem, być z przyjaciółmi, być w grupie, która wierzy w to samo, co ty, która ma ten sam świat wartości. Kiedyś słyszałam bardzo ciekawą konferencję, na której ksiądz mówił o tym, co zrobić, kiedy mam problem z pornografią.
Jeżeli gapisz się w pornografię przez godzinę dziennie i chcesz się od tego uwolnić, to idź na adorację i przed Najświętszym Sakramentem siedź 2 godziny i 2 godziny się gap w Najświętszy Sakrament. A Jezus uleczy twój wzrok. Tak wygląda odrabianie strat. W pewnym momencie musimy też sobie przebaczyć. Przebaczyć sobie, ale też tym wszystkim osobom, które w jakiś sposób były zaangażowane w naszą drogę utraty czystości. Musimy mieć świadomość poczucia misji, tego, że to jest bardzo ważne, że to jest coś, dzięki czemu osiągniemy wymarzony cel. A naszym wymarzonym celem jest szczęśliwe, trwałe, zgodne małżeństwo. Bycie w związku z drugą osobą, szanowanie się, wierność, miłość. I na końcu ustalenie nowych zasad, ustalenie granic, których nie będę przekraczać. Taką bardzo ważną zasadą było to, co kiedyś usłyszałam od Jacka Pulikowskiego. Trzymajcie się daleko na przedpolu. Trzymajcie się daleko na przedpolu i nie wchodźcie w miejsca, które mogą grozić wam zejściem z tej drogi czystości.